Jedna rozmowa telefoniczna do Pentagonu wystarczyła, by zniszczyć ich kariery i pokazać światu, że niesprawiedliwość nie ma gdzie się ukryć. To miała być tylko kolejna przejażdżka przez senne rejony Luizjany, miejsce, które większość ludzi po prostu mija w drodze do gdzie indziej. Generał Naomi Ellsworth odbyła już dziesiątki takich podróży, bez obstawy, bez migających świateł. Tylko ona, wynajęty samochód i napięty grafik. Miała zaplanowane poufne spotkanie w bazie sił powietrznych Barksdale i nie mogła sobie pozwolić na żadne rozpraszacze. Ale gdzieś między Lake Charles a Shreveport, tuż za małym miasteczkiem o nazwie Mosswood, Naomi zauważyła, że pasek zasięgu w jej bezpiecznym telefonie zaczął spadać. Musiała wykonać połączenie. Nie jutro, nie za godzinę, teraz. Dostrzegła starą, niemal zapomnianą stację benzynową, Kelly's Fuel and Food, i zjechała na spękany, nierówny parking. Nie wyglądało to dobrze, ale wystarczyło. Naomi zaparkowała na skraju budynku, z dala od wejścia, gdzie zebrało się kilku miejscowych, opierających się o pick-upy i wymieniających się opowieściami w lepkim upale. Nie myślała o tym dwa razy. Dla niej to było po prostu miejsce, by na chwilę mieć spokój. Zabrała swoje zabezpieczone urządzenie, wysiadła z samochodu dla lepszego zasięgu i przyłożyła telefon do ucha. Generał Ellsworth, weryfikuję tożsamość. Rozpoczynam odprawę, powiedziała cicho, profesjonalnym tonem. Oficer z Pentagonu po drugiej stronie rozpoczął odprawę natychmiast. Wrażliwe ruchy wojsk, rozkazy w czasie rzeczywistym, rzeczy, do których dostęp miało tylko kilka osób. Naomi obserwowała otoczenie, przelotnie skanując parking, tak jak ją nauczono, ale cały czas skupiona była na rozmowie. Kilka osób stojących przy dystrybutorach zaczęło spoglądać w jej stronę. Nie wyglądała jak ktoś, kto zwykle zatrzymuje się w tych okolicach, a już na pewno nie jak ktoś z władzą. Nie miała odznaki ani munduru. Miała na sobie dżinsy, zwykłe tenisówki, luźną oliwkową kurtkę i czapkę z daszkiem nisko naciągniętą na krótkie skręcone włosy. Zwykłe ubrania, nic, co wskazywałoby na czterogwiazdkowego generała. I dokładnie o to jej chodziło, ale nie wszyscy widzieli to w ten sposób. W środku stacji kobieta o imieniu Paula Sweeney obserwowała Naomi zza lady. Około 50, ciasno upięty blond kok, trwałe zmarszczki od wiecznego oceniania innych. Paula nie widziała w Naomi bohaterki wojennej z odznaczeniami. Nie widziała nawet kobiety wykonującej telefon. Widziała to, co chciała widzieć – problem.
Pola podniosła starą słuchawkę telefonu stacjonarnego i zadzwoniła na komisariat policji w Mosswood. Mówiła cicho, by klienci nie usłyszeli. Mamy tu podejrzaną kobietę przy dystrybutorach, powiedziała. Naprawdę podejrzana. Może naćpana czy coś. Zachowuje się dziwnie. Lepiej, żebyście to sprawdzili. Rozłączyła się, zanim zdążyli zadać zbyt wiele pytań. Po drugiej stronie miasteczka dwóch policjantów usłyszało wezwanie przez radio i przewróciło oczami. W Mosswood rzadko coś się działo. Nie mieli nic przeciwko, by trochę zamieszać, jeśli to miało przegonić nudę. Założyli okulary przeciwsłoneczne, wskoczyli do radiowozu i ruszyli z piskiem opon w stronę stacji. Tymczasem Naomi wciąż stała przy swoim samochodzie, starając się maksymalnie skoncentrować na rozmowie. Pentagon przekazywał jej kluczowe informacje, których nie można było przerwać. Nie miała pojęcia, że kłopoty, prawdziwe kłopoty, już do niej zmierzają. Ale gdy tylko sięgnęła po kolejne rozkazy, zauważyła migające światła odbijające się od szyb stacji. Wszystko wokół niej zaczęło się zmieniać. Radiowóz wpadł na parking z piskiem opon. Żwir prysnął spod kół. Naomi opuściła telefon na sekundę, mrużąc oczy na widok czerwono-niebieskich świateł. Dwóch funkcjonariuszy wyskoczyło z auta, zanim to jeszcze całkiem się zatrzymało. Wyższy, oficer Randall Cooper, około 30, z jeżykiem i baryłkowatą klatką piersiową, odbezpieczył kaburę szybkim ruchem. Drugi, Sean Delaney, szczuplejszy, młodszy i zbyt chętny, naśladował go. Obaj poruszali się jak ludzie szukający bójki. Naomi poczuła, jak powietrze wokół niej gęstnieje. Spokojnie położyła telefon na masce samochodu, trzymając dłonie na widoku, otwarte dłonie. Jej głos pozostał spokojny i opanowany, dokładnie tak, jak uczono ją w West Point lata temu. Dzień dobry, oficerowie. W czym mogę pomóc? Zapytała. Prawo jazdy i rejestracja. Już, warknął Cooper. Naomi zrobiła pół kroku do przodu, sięgając powoli po portfel schowany w tylnej kieszeni. Oczywiście. Dowód tożsamości mam tutaj. Jestem czynnym generałem. Naomi Ellsworth. Jestem w trakcie wykonywania obowiązków służbowych. Delaney parsknął śmiechem. Generał? Serio? Chcesz, żebyśmy w to uwierzyli? Naomi wyjęła swoje wojskowe legitymacje i federalne dokumenty podróży, podając je w stronę funkcjonariuszy pewnymi dłońmi. Cooper wyrwał je, rzucił na nie pobieżne spojrzenie, po czym potrząsnął głową. To fałszywe, rzucił, rzucając jej dowód tożsamości na maskę jak śmieć. Naomi mrugnęła oszołomiona po raz pierwszy. Proszę pana, zapewniam.
Zamknij się, przerwał Delaney. Myślisz, że oszukasz USA, paniusiu? Trafiłaś do niewłaściwego miasta. Zaczęła się zbierać mała grupka gapiów, klienci, pracownicy stacji, kierowcy, którzy zajechali po paliwo i postanowili zostać na darmowy spektakl. Niektórzy szeptali, inni się śmiali. Nikt nie zareagował. Szkolenie Naomi kazało jej deeskalować sytuację, ale każdy instynkt mówił jej, że ci mężczyźni nie szukają odpowiedzi. Oni już zadecydowali, kim jest, a raczej kim nie jest. Oficerze, spróbowała ponownie spokojnym głosem. Proszę skontaktować się ze swoim przełożonym. Popełniacie poważny błąd. Ale Cooper miał już kajdanki w dłoni. Odwróć się. Ręce za plecy. Naomi się nie ruszyła. Stała nieruchomość. Nie z przekory, lecz dlatego, że coś w niej pękło. Coś ciężkiego. Jestem generałem Armii Stanów Zjednoczonych, powiedziała ostrym głosem. W tej chwili nielegalnie mnie zatrzymujecie. Cooper się roześmiał. Naprawdę się roześmiał. Głośno, tak że wszyscy wokół usłyszeli echo odbijające się od dystrybutorów. Ta, a ja jestem prezydentem. Odwróć się. Zanim Naomi zdążyła cokolwiek powiedzieć, Delaney chwycił ją brutalnie za ramię, a Cooper przycisnął drugą rękę do pleców. Kajdanki zatrzasnęły się z trzaskiem, szczypiąc skórę. Naomi zacisnęła szczęki, połykając falę upokorzenia, która napłynęła szybko i gorąco. Gdzieś za jej plecami zabezpieczony telefon, wciąż połączony z Pentagonem, upadł na ziemię. Głos po drugiej stronie, słysząc chaos, zaczął krzyczeć jej imię, ale funkcjonariusze tego nie zauważyli. Albo nie chcieli. Cooper wepchnął Naomi na bok wynajętego auta tak mocno, że drzwi zadrżały. W tłumie rozległy się westchnienia. Mamy ją, powiedział Delaney, jakby właśnie złapał trofeum. Naomi, ciężko oddychając, wpatrywała się w brudne okno Kelly's Fuel and Food. Jej odbicie rozszczepione było przez brud i kurz. W tej chwili nie była generałem. Nie była nawet człowiekiem w ich oczach. Była po prostu kimś, kogo można szarpać, bo mogą. Ale w Pentagonie już rozbrzmiewały alarmy. Zniknięcie Naomi nie miało przejść niezauważone. W Pentagonie połączenie zabezpieczone zmieniło się z dziwnego w alarmujące w mniej niż minutę. Porucznik komandor Bryce Hanley, siedzący za ścianą monitorów w Waszyngtonie, wpatrywał się w migającą linię oznaczoną General Ellsworth Secure. Strumień audio był chaotyczny. Dźwięki szamotaniny, krzyki, słowa nie do rozszyfrowania. A potem tylko szum. Bryce pochylił się do mikrofonu.
Generał Ellsworth, tu centrum operacyjne. Słyszysz mnie? Generał Ellsworth, odpowiedz! Brak odpowiedzi. Spojrzał w górę na swoją przełożoną, pułkownik Danę Sharp, która już maszerowała przez salę. Namierz jej lokalizację, rozkazała Sharp. Jej głos przeciął szum centrum operacyjnego jak nóż. W ciągu kilku sekund technik wyświetlił migający punkt na mapie. To miejsce było daleko od bazy. Zatrzymała się na stacji benzynowej tuż przy Highway 171 w Mosswood, punkcie tak małym, że większość pracowników Pentagonu nigdy o nim nie słyszała. Sharp pochylił się nad ramieniem Bryce'a z zaciśniętą szczęką. Połącz mnie z ochroną Barksdale i przekaż do Jagi. Jeśli coś stało się Naomi, ruszamy natychmiast. Tymczasem z powrotem w Mosswood Naomi siedziała w kajdankach na krawężniku, plecami do ściany stacji. Jak się naprawdę nazywasz? Zapytał Delaney, górując nad nią jak zły sen. Dla kogo pracujesz? Naomi wypuściła powoli powietrze przez nos. Macie moje dokumenty, rozkazy podróży. Wszystko, czego potrzebujecie, jest tam. Cooper prychnął. Paniusiu, za jakieś 2 sekundy będziesz miała zarzut utrudniania śledztwa. Nie pogarszaj sprawy. Naomi nie odpowiedziała. Nie zamierzała dać im satysfakcji oglądania jej błagającej. Kątem oka dostrzegła, jak ludzie wyciągają telefony, nagrywają, szepczą. W końcu kierowniczka stacji, Paula, stanęła przy drzwiach z założonymi rękami i szyderczym uśmiechem, jakby oglądała walkę w ogródku. Wszystko wymykało się spod kontroli, a nikt nie próbował temu zapobiec. Nagle radio Delaneya zatrzeszczało. Dyspozytornia do jednostki 3. Potwierdźcie zatrzymanie podejrzanej. Cooper chwycił radio z pasa. Potwierdzam. Kobieta, wczesne 40, odmawia współpracy. Chwila ciszy, potem: uwaga, podejrzana oznaczona jako federalna. Powtarzam, federalna. Pentagon nawiązał kontakt alarmowy. Natychmiast ją uwolnić i czekać na dalsze rozkazy. Krew odpłynęła z twarzy Coopera. Delaney zgubił swój pewny siebie uśmiech. Co do diabła, mruknął. Naomi wciąż siedziała, nic nie mówiła. Po prostu patrzyła na nich, czekając. Cooper zaczął nerwowo majstrować przy kluczach, odpinając kajdanki, nie patrząc jej w oczy. Wymamrotał coś, co brzmiało jak skrzyżowanie przepraszam z Bamels, proszę pani, ale nie miał odwagi powiedzieć tego wyraźnie. Naomi powoli wstała, rozciągając nadgarstki, tam gdzie metal wrzynał się w skórę. Tłum zamilkł, nawet uśmieszek Poli zniknął. Naomi podniosła swój telefon z ziemi. Ekran był pęknięty, połączenie zerwane. Wrażliwe dane mogły zostać naruszone. Spojrzała obu oficerom prosto w oczy. Pożałujecie tego, powiedziała cicho. Nie jutro.
Nie za tydzień. Dziś. Cooper otworzył usta, jakby miał zamiar zaprotestować, ale wtedy na parkingu pojawiły się nowe światła. Tym razem to nie była lokalna policja. To był konwój czarnych SUV-ów z bazy sił powietrznych Barksdale. Opony piszczały na asfalcie, ale Naomi nie czekała na wsparcie. Już zbierała się w sobie na to, co miało zaraz nastąpić. Drzwi SUV-ów otworzyły się niemal jednocześnie, jak w filmie, ale nie było nic efektownego w sposobie, w jaki poruszali się oficerowie z Barksdale. To była czysta pilność, bez uśmiechów, bez powitań, tylko krótkie rozkazy i napięte twarze. Na czele zespołu szedł podpułkownik Darren Mosley, około 40, o bystrym spojrzeniu, nie po to, by szukać przyjaciół. Przeszedł przez parking długimi krokami, z teczką pod pachą, natychmiast kierując wzrok na Naomi. Generał Ellsworth, czy jest pani ranna? Zapytał. Jego głos niósł się po parkingu. Naomi pokręciła głową. Nie, pułkowniku. Lekkie otarcia. Poważniejsze rany to ich kariery. Cooper i Delaney nerwowo przesunęli się w miejscu, orientując się, jak głęboko wpadli. Pozostali oficerowie sił powietrznych szybko otoczyli Naomi, ustawiając się między nią a policjantami z Mosswood, bez potrzeby wydawania rozkazu. Mosley odwrócił się do lokalnych funkcjonariuszy z kamienną twarzą. Zostajecie niniejszym wezwani do wycofania się do czasu zakończenia federalnego dochodzenia. Każde dalsze działanie z waszej strony może być uznane za utrudnianie sprawiedliwości. Cooper jąkał się. My nie wiedzieliśmy, kim ona jest. To nie jest wymówka, przerwał mu Mosley. Mieliście dokumentację w ręku. Mieliście wszystko, czego potrzebowaliście. Delaney próbował grać twardziela. Mimo wszystko zachowywała się podejrzanie. Mosley patrzył na niego przez dłuższą chwilę, po czym powiedział cicho. Zobaczyłeś czarnoskórą kobietę rozmawiającą przez telefon i podjąłeś decyzję. To będzie za tobą chodzić do końca życia. Zespół sił powietrznych sprawnie umieścił Naomi w jednym z SUV-ów, upewniając się, że siedzi wygodnie. Gdy konwój ruszył, Naomi rzuciła ostatnie spojrzenie przez okno. Wystarczyło, by zobaczyć Coopera, wycierającego pot z czoła drżącą ręką i Polę uciekającą do wnętrza stacji, jak karaluch pod światłem kuchennym. W środku pojazdu Naomi niewiele mówiła. Patrzyła przez okno na niekończące się połacie autostrady, a myśli pędziły szybciej niż SUV. Po chwili pułkownik Mosley przerwał ciszę. Pentagon koordynuje pełne dochodzenie, pani generał. Sprawy wewnętrzne, Wydział Praw Obywatelskich. To trafi do opinii publicznej, niezależnie od tego, czy Mosswood tego chce. Naomi nie skinęła głową, nie uśmiechnęła się, nie drgnęła. Powinni byli wiedzieć lepiej, powiedziała po prostu.
Mosley skinął głową. Dowiedzą się, jak to jest być widzianym takim, jakim naprawdę się jest. Konwój mknął dalej, mijając pola wysokiej trawy i pochylone słupy telefoniczne w stronę bazy sił powietrznych, gdzie autorytet Naomi i jej godność miały zostać w końcu na nowo uznane. Ale Naomi wiedziała, że prawdziwa bitwa dopiero się zaczyna i tym razem cały kraj będzie się przyglądał. Wieść o incydencie trafiła na czołówki krajowych serwisów, zanim Naomi skończyła debriefing w Barksdale. Ktoś wrzucił nagranie z telefonu komórkowego do internetu, surowe, ziarniste wideo, na którym dwóch policjantów z Mosswood zakłada kajdanki kobiecie, która spokojnie tłumaczy, że jest generałem armii USA. Bez krzyków, bez oporu, tylko wyraźny obraz kogoś, komu właśnie odebrano godność przez ludzi zbyt zaślepionych arogancją, by to zauważyć. Film rozprzestrzenił się jak pożar. Rankiem Mosswood nie było już tylko punktem na mapie Luizjany. Stało się centrum narastającego ogólnokrajowego oburzenia. Stacje telewizyjne powtarzały tę historię w kółko. Komentatorzy kręcili głowami z odrazą. Działacze praw obywatelskich nazwali to jawnym przypadkiem profilowania rasowego i nadużycia władzy. Nawet organizacje weteranów, zwykle unikające polityki, wydały oświadczenia żądające sprawiedliwości dla generał Ellsworth. W Mosswood Departament Policji gorączkowo próbował opanować sytuację. Szef Vernon Grady, człowiek bardziej zaznajomiony z polowaniem na jelenie niż z prowadzeniem konferencji prasowych, stanął przed morzem kamer, pot spływał spod jego kowbojskiego kapelusza. Żałujemy nieporozumienia, wyjąkał, unikając kontaktu wzrokowego z reporterami. Funkcjonariusze biorący udział w zdarzeniu zostali zawieszeni w obowiązkach do czasu zakończenia pełnej kontroli. Młoda reporterka z Baton Rouge przerwała mu w pół zdania. Szefie Grady, dlaczego przeszkoleni funkcjonariusze nie byli w stanie rozpoznać przedstawionych im dokumentów wojskowych? Czy rasa odegrała rolę w tym, jak to pan nazwał, nieporozumieniu? Grady plątał się w słowach, mamrotał coś o napiętej sytuacji i błędnej tożsamości, ale wszyscy wiedzieli, że departament został zapędzony w kozi róg. Nie mieli żadnej prawdziwej obrony. Tymczasem Cooper i Delaney zamilkli. Ich nazwiska wyciekły w ciągu kilku godzin, rozbłyskując na nagłówkach, w mediach społecznościowych i na forach pełnych oburzenia. Anonimowe źródła z wewnątrz departamentu ujawniły, że obaj mieli wcześniejsze skargi za nadużycie siły, profilowanie rasowe, wcześniej zamiatane pod dywan. Tym razem nie. Prawnicy do Square Praw Obywatelskich z Nowego Orleanu i Waszyngtonu złożyli oficjalne federalne skargi w imieniu Naomi. Departament Sprawiedliwości wszczął niezależne dochodzenie.
Nawet gubernator Luizjany zabrał głos, nazywając ten incydent szokującym wypaczeniem sprawiedliwości wobec narodowej bohaterki. To już nie chodziło tylko o Naomi. Chodziło o każdą osobę, która została podważona, zlekceważona, poniżona z powodu munduru, którego nie nosiła, koloru skóry, którego nie mogła zmienić, albo uprzedzenia, którego nie potrafiła nikomu wybić z głowy. W Barksdale Naomi była nieustannie informowana o postępach. Jej prawnicy, urzędnicy z Pentagonu, a nawet łącznicy z Białego Domu dzwonili z prośbą o aktualizację. Odpowiadała na każde pytanie tym samym spokojnym głosem, którym dowodziła żołnierzami na polach walki. Ale gdy zostawała sama, w ciszy swoich kwater, ciężar całej sytuacji przygniatał ją do klatki piersiowej. Nie dlatego, że była zaskoczona, ale dlatego, że po tylu medalach, tylu latach służby, tylu poświęceniach, na zakurzonym parkingu w Mosswood nic z tego się nie liczyło. Mimo to nie spędziła życia na unikaniu bitew. I z pewnością nie miała zamiaru zacząć teraz, ale jeśli miała przemówić, to tylko na własnych warunkach, nie tylko dla siebie, dla każdej cichej twarzy, która patrzyła na nią z cienia. Konferencję prasową zaplanowano na południe w sobotę przed bramami bazy lotniczej Barksdale. Kamery już stały w równych nerwowych rzędach, mikrofony ustawione po dwa, trzy na raz. Reporterzy mamrotali do telefonów. Powietrze było gorące, gęste, naelektryzowane innego rodzaju energią, taką, która oznaczała, że za chwilę wydarzy się coś ważnego. Naomi Ellsworth stanęła za mównicą, ubrana w pełny mundur galowy po raz pierwszy od miesięcy. Medale błyszczały na tle głębokiego niebieskiego materiału. Jej ramiona były wyprostowane, spojrzenie nieugięte. Nie przyszła tu, żeby zabawiać, nie przyszła, by kogokolwiek uspokajać. Pułkownik Mosley stał z boku, z założonymi rękami, czuwając z troską. Towarzyszyło mu kilku starszych urzędników Pentagonu, twarze napięte i poważne. Zaproponowali Naomi starannie dobrane wypowiedzi, dyplomatyczne sformułowania, bezpieczną ścieżkę przez pole minowe. Uprzejmie odmówiła. Gdy Naomi w końcu przemówiła, jej głos był czysty, na tyle donośny, by przebić się przez każdy szum ulicy, każdy klik migawki aparatu. Nazywam się generał Naomi Ellsworth, zaczęła. Przez 29 lat służyłam temu krajowi, dowodziłam żołnierzami, doradzałam prezydentom, broniłam ideałów zapisanych w konstytucji. Wczoraj w Mosswood w Luizjanie nic z tego się nie liczyło. Zawiesiła głos, pozwalając, by jej słowa zawisły w ciężkim powietrzu. Oceniono mnie nie na podstawie mojego charakteru, nie na podstawie munduru, na który zasłużyłam.
Ale na podstawie koloru mojej skóry i uprzedzeń, jakie z tego wynikły. Reporterzy zapisywali gorączkowo, ale Naomi nie mówiła do nich. Mówiła do ludzi, którzy widzieli nagranie, którzy poczuli znajome ukłucie w brzuchu, ostre wspomnienie, jak to jest być podważanym, poniżanym, lekceważonym. Nie jestem tu dziś po przeprosiny, powiedziała. Jestem tu, bo milczenie nie wchodzi w grę. Odpowiedzialność ma znaczenie, szacunek ma znaczenie, godność ludzka ma znaczenie i żadna z tych wartości nie podlega negocjacjom, niezależnie od czyjegoś uprzedzenia czy ignorancji. Za kamerami zgromadzili się członkowie lokalnej społeczności, czarne rodziny, weterani, studenci trzymający odręczne transparenty. Naomi dostrzegała ich twarze, niektóre pełne gniewu, inne nadziei. Wszystkie czekały na coś, czego dawno nie widziały, na prawdziwe przywództwo. Niesprawiedliwość nie jest niczym nowym, kontynuowała Naomi. Ale zmiana dzieje się tylko wtedy, gdy wystarczająco wiele osób odmawia odwracania wzroku. Zakończyła bez teatralnych gestów, bez wyuczonych sloganów. Po prostu prawdą. To nie ja zostałam wczoraj upokorzona, to oni. I historia właśnie tak to zapamięta. Odeszła od mikrofonu, nie czekając na pytania. Oklaski zaczęły się nieśmiało. Kilka klapsów z tłumu, ale szybko przerodziły się w coś prawdziwego, coś żywego. Gdy wracała w stronę bazy, Naomi nie przyspieszyła ani nie zwolniła. Poruszała się tym samym równym krokiem co zawsze. Jeden krok za drugim, niosąc na barkach nie tylko swoją własną historię, bo wiedziała, że świat nie zmieni się z dnia na dzień. Może nawet nie zmieni się za jej życia, ale może, tylko może, zmieni się choć trochę, bo odmówiła milczenia. Kiedy jesteś traktowany niesprawiedliwie, twój głos jest twoją największą bronią. Mów prawdę, nawet gdy drżą ci ręce. Ktoś tam, gdzieś, potrzebuje siły, którą pokażesz. Jeśli wierzysz w godność i odpowiedzialność, podziel się tą historią. Zabierz głos, gdy widzisz zło. Zmiana zaczyna się od ludzi, którzy potrafią nazwać rzeczy po imieniu. To nie było tylko przemówienie ani chwila sprzeciwu. To był głos kobiety o ciemnym kolorze skóry, generałki, osoby, która poświęciła niemal 3 dekady swojego życia dla kraju, a mimo to została potraktowana niesprawiedliwie tylko z powodu koloru skóry. To, co poruszyło mnie najbardziej, to nie była jej złość, ale spokój, stanowczość i niezłomność, z jakimi przemawiała pani Naomi.
Nie nawoływała do nienawiści, lecz do odpowiedzialności, godności i społecznej zmiany poprzez prawdę. To naprawdę godne podziwu. Kiedyś była jedną z nielicznych studentek na roku, które pochodziły ze wsi. Podczas prezentacji grupowych mój sposób mówienia i wypowiadania się często był krytykowany jako wiejski albo mało akademicki. Były chwile, kiedy chciałam zamilknąć, wycofać się. Myślałam, że nie pasuję do tego środowiska, ale potem zrozumiałam, prawda i poczucie własnej wartości nie muszą być wyrażane w sposób, jakiego oczekują inni. Wystarczy, że zostaną wypowiedziane. Ćwiczyłam więcej, nie po to, by być jak inni, ale by przekazać to, w co wierzę. I pewnego dnia to właśnie moja prezentacja została użyta jako wzór dla kolejnego rocznika. Historia Naomi przypomina mi o tych chwilach, kiedy osobista odwaga może wywołać falę zmian, nawet jeśli tylko w jednym małym pokoju lub przed kamerą transmitującą na cały kraj.